Prawda, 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 prawda.
Dzień dobry.
A włączyłeś telewizor?
No ale nie ma przechodniów.
No to sam spróbuj. O, przyciśnij ten. No widzisz, dobrze.
Włączyłem. Dzień drugi.
3270 minut programu artystycznego, a daje to 54,5 godziny. I teraz jest to strasznie zabawne, bo musimy teraz przez pół godziny gadać do Państwa, by dobić do 55 i wtedy to będzie tak bardzo symboliczne, że ten festiwal trwa 55 godzin, a jest 55.
And then keep repeating it over and over again, time after time.
Dzień trzeci.
A ma pani pojęcie, czym się dzisiaj uraczymy?
Nie, ponieważ z zasady nie czytam recenzji przed.
Ten konkretny kontrapunkt jest pod hasłem prawda.
Nie, nie wiedziałem tego.
No to proszę szukać tej prawdy na tej sztuce.
Dobra, będę szukał. Dziękuję bardzo.
So cruel as discourse.
Wspaniały spektakl. Jesteśmy bardzo przejęte.
Tego biegniemy na następny spektakl.
Here you see how they are measuring me. And it's like you feel very much involved in some kind of a bureaucratic process.
Whole robotic thing in theater. So.
Kto go uruchamia teraz?
Dzień czwarty.
Dzień piąty, dzień szósty, dzień siódmy.
W tym momencie taką nagrodę dodatkową jako mistrza dźwięku, to koledze by się należało.
taką nagrodę
We'll meet again. Don't know where, don't know when, but I know.
No, ja oczywiście tutaj, broń Boże, nie chcę nic umniejszać aktorowi, który też był wspaniały, ale to dzięki współpracy ich dwóch, jak gdyby ten spektakl miał ten wymiar, który miał.
I dzień ósmy, i dziewiąty, i 10, i 10, i dzień 11.